Oj, niedobrze. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jestem właśnie z Sonią na Saskiej Kępie, na Pradze Południe, ulica Francuska, czyli Zagłębie dobrych knajp, przynajmniej kiedyś. Chociaż teraz chyba też. Idziemy coś zjeść. Mamy nawet sprecyzowane co, ale to zaraz. Tam za mną jest jakaś taka śmieszna knajpka z parasolkami. Odkąd mieszkam w Warszawie, to kusi mnie, żeby tam pójść. Ale nie, dzisiaj nie tam. Dzisiaj, dzisiaj gdzie indziej. Dzisiaj tam. Nie tam, tylko tam. O, tutaj. Jesteśmy w restauracji La Catrina, czyli jest to restauracja meksykańska. Otworzyła się jakoś wtedy, kiedy nagrywałem drugą część mojego filmu o takosach i jeszcze wtedy jej nie znałem. Dzisiaj siłą rzeczy taco al pastor zostało zamówione, żeby zobaczyć, jak wypada na tle innych knajp meksykańskich w Warszawie. Mamy tutaj cztery salse, cztery salsy. Salsa pico de gallo, czyli pomidorki, cebula i kolendra. Salsa verde z zielonych pomidorów i jalapeno. E, tutaj jest salsa chipotle, e, czyli salsa z papryczek chipotle. To są wędzone papryczki jalapeno, także ma taki wędzony smak. I tutaj najostrzejsza salsa macha, smażona papryczka arbol z czosnkiem, orzeszkami ziemnymi i sezamem. Wymieniłem je też według e, ostrości po kolei, także zacznę od pico de gallo. Bardzo lubię, taki świeżutki smak ma. Mm. Dobry pomidorek i kolendra, nic więcej nie potrzeba. Ale tutaj o, salsa verde. Już pikantniejsza troszkę, ale dobra. Salsa chipotle, tu już powinno być, powinien być ogień. O, jest ostrzej, rzeczywiście. I czuć ten wędzony posmak. Fajne, ale jak ta jest ostrzejsza od chipotle, jak ta jest ostrzejsza od chipotle, to troszkę się tej boję, ale raz się żyje, nie? O, dobra, o, ostra. Czuć te orzeszki, czuć czosnek. Pycha. Druga. Wow. Na całe szczęście woda truskawkowa to wszystko łagodzi. Łagodzi, bo dalej czuję ostrość. Wow. A teraz czekamy na dania główne.
O, mam tutaj taco al pastor, wieprzowinka, ananasik, cebula i kolendra. I fajna tortilla, już widzę. Mm. Bardzo dobre, ale można sobie jeszcze dosalsić. Wezmę na razie zieloną. Mięsko bardzo dobre, zresztą widać. Fajnie zamarynowane. Do tego ananasik, kolendra. Świetnie to się łączy. Tak. Biorę tutaj gryzka. O ja, dobra. Jeszcze ser jest, nie? Tak czuję jakiś taki...
Domowa smażona czarna fasola, ser, salsa z czerwonej cebuli, sałata, awokado, świeży ananas, kolendra.
Mega dobre. A nie będę już więcej ci jadł, ale to było dobre. Idziemy jeszcze zobaczyć, co mają w Lukullusie. Tak tylko spojrzeć. No i skończyło się na sztrudlu i na serniku. Ale było warto. Po pierwsze dlatego, że oba ciasta były bardzo, bardzo, bardzo smaczne. A po drugie dlatego, że musimy mieć dużo energii, bo idziemy na mecz, kibicujemy dzisiaj Polsce. Polska gra z Senegalem na mundialu i na Stadionie Narodowym zrobili strefę kibica. Ale to zaraz paręset metrów jest do przejścia.
No nie, w ogóle ten, jak on jadł ten strudel.
O, jaki dobry.
Christopher Wall.
Mega dobry. To był dobry wybór. Jabłka, rodzynki. Fajne ciasto. Pycha. Tutaj sernik taka maka, taka, taka ta macza, taka ta coś tam. Coś tam z maczą.
Taka ta macza, tak?
Taka ta macza, o. Z maczą, yuzu i cytrusami. Też dobry. Taki sernik na zimno trochę. Jak smakuje jak sernik na zimno? Yuzu i cytrusy chyba w tej polewie. A maza, macza jako dodatek do sera. Dobra. Tak w skrócie tylko powtórzę, że jedzenie w La Catrinie było pyszne i myślę, że La Catrina byłaby bardzo wysoko w moim rankingu najlepszych tacos w Warszawie. To jest mniej więcej ten sam poziom co Taco Libre czy Tio Malo, gdzie te tacosy były fantastyczne. Do tego bardzo dobre burrito jadła Sonia. Świetnie zamarynowane mięso, dużo kolendry, dużo smaku. No czuć, że maczają w tym ręce rodowici Meksykanie. Jeszcze te tortille bardzo smaczne. To, to też jest rzadkość, że tortilla jest smaczna niestety. Zazwyczaj w knajpach meksykańskich, tych gorszych zwłaszcza, no te tortille nie robią dobrego wrażenia.
Tak kontynuując temat jedzenia, to wczoraj byliśmy na bardzo fajnym obiedzie w Raju w Niebie. Byliśmy tam kiedyś, rok temu ponad, zaraz po przeprowadzce do Warszawy, nawet jest z tego osobny vlog. Od tego czasu menu troszkę się jednak zmieniło. Nie jakoś może radykalnie, ale no, no zaszły pewne zmiany, są nowe dania, niektóre wyleciały. Dalej na całe szczęście są te wielkie miski, pokebowle. Jest ich może mniej, ale dalej są fantastyczne. Wczoraj jedliśmy dwie różne. Jedna miska była z tatarem z tuńczyka i takim sosem ostrym na bazie sosu sojowego. Do tego oczywiście mnóstwo, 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 bardzo dużo i jeszcze raz mnóstwo warzyw, owoców. Ryż jeszcze miałaś, nie? U mnie z kolei były krewetki w takim sosie mango. Do tego także ryż, do tego także dużo różnych warzyw, ananas, arbuz, melon, glony wakame, marynowany imbir. No działo się w tej misce bardzo, bardzo dużo. Na przystawkę wzięliśmy sobie jeszcze zupę, chłodnik z awokado e, oraz ogórkami kimchi. Fajna alternatywa dla takiego zwykłego chłodnika. Aczkolwiek myślę, że, że numerem jeden w raju w niebie są właśnie te miski. Myślę, że całkiem fajne miejsce na lunch. E, Też, też ładnie jest w środku. Fajny ogródek, ale akurat wczoraj padało. Mam nadzieję, że dzisiaj się nie rozpada, bo no tak jak mówiłem, idziemy na strefę kibica, na Stadion Narodowy, który jest tam za mną, a dach nie wiem, czy zamknięty. W sumie to przed meczem z Senegalem powinniśmy zjeść kuchnię senegalską, żeby poznać wroga, albo najeść się pierogów lub bigosu. No, ale postawiliśmy na kuchnię meksykańską, a Meksyk wygrał z Niemcami, więc no, zgadza się w sumie wszystko. <laughs> To jaki wynik obstawiasz?
dwa jeden dla Polski.
Ja jeden jeden.
Nie.
Na to, żeby gdzieś tam przesłać te swoje życzenia daleko, daleko do Moskwy.
No i niestety porażka. Dotkliwa, bo po głupich błędach bardzo. Ale co zrobić? Trudno. Może, może z Kolumbią wygrają. A jak nie, to trudno. Może wygrają z Japonią. Bardzo to było głębokie z mojej strony. Niemniej smutno mi bardzo. A tobie, Sonia?
Nie chce mi się gadać.
Może w domu pogadamy. Stwierdziłem, że nie pozostaje mi nic innego, jak samodzielnie wkopać Senegalowi w Fifie. Grając z Polską oczywiście. Mam nadzieję, że mi się uda, że to nie ja dostanę w tyłek. Polska kontra Senegal. No w Fifie dużo lepsza Polska jest. O pół gwiazdki. Taki sam skład mam grać?
No dawaj.
No dobra. Czyli Cionek Zaglika, Piszczek, Poznan, Rybus, Zieliński, Krychowiak, Błaszczykowski, Grosicki, Lewandowski, Milik. No zgadza się. Ale Cionek wszedł. Jednak dobrze, że gra.
Widzisz?
Oj, gol. Tak, i to jest wynik. Oj, niedobrze.
Uuu.
Milik! Spierdol. dwanaście strzałów, sześć celnych. Oni zero strzałów celnych. Tak się gra. Jak mi wierzą. Głupi Senegal.
Je-
I gol! Wygrałem!
Ile?
dwa jeden. W FIFA wygrałem dwa jeden, czyli tak jak obstawiała Sonia. I tak, i odwrotność tego wyniku, który, który był naprawdę. Trochę szkoda, kurczę, że nie wyszło. No, trochę szkoda. Ja odkąd pamiętam, to na tych mistrzostwach świata Polacy pierwsze mecze przegrywali. dwa zero z Koreą. W szkole oglądaliśmy to na telewizorze w czasie lekcji. dwa zero z Ekwadorem, to, to w domu. No i teraz znowu dwa jeden, tym razem tylko z Senegalem. Może to jest mocniejsza drużyna od tych dwóch, no ale i tak troszkę smutno i przykro. Ale nie ma co się załamywać, będzie lepiej, oby było lepiej. Są jeszcze dwa mecze, prawda? Ale fajna była ta strefa kibica na Narodowym. Jedyne, czego mi brakowało, to większej liczby ludzi <laughs> na, na stadionie, bo tak sobie wyobrażałem, że to będzie cały, calutki stadion wypełniony kibicami. No a tak nie było. No ale no było kilkadziesiąt tysięcy osób, trzeba to przyznać. Fajne miejsce i szkoda, że przy kolejnych meczach Polaków nie będzie ono tak samo wykorzystane, tylko będą tam jakieś koncerty. Ja też właśnie pamiętam, że jak było Euro dwa tysiące dwanaście i byłem na pierwszym roku studiów, I mieszkałem w Poznaniu. To strefa kibiców na Placu Wolności to, to był najlepszy i najciekawszy punkt w mieście w czasie Euro. No może poza stadionem, ale na stadionie nie byłem. Za to na strefie byłem wiele razy. Jak były mecze Polaków, to przed każdym meczem był jakiś fajny koncert. Pamiętam, że były Strachy na Lachy na przykład, albo, albo Die Antwoord grało, ale Die Antwoord to akurat w dniu niemeczowym, ale to kurczę wielka gwiazda, a to było za darmo. A dzisiaj na strefie kibica na Stadionie Narodowym zagrał Kombi. W playbacku w dodatku chyba, także... <laughs> Pocieszające jest to, że chociaż dzisiaj dobrze zjadłem, La Catrina, francuska trzydzieści jeden, myślę miejsce świetne, jeśli chcemy zjeść autentyczną meksykańską kuchnię w całkiem, powiedzmy, przyzwoitych cenach. E, wiadomo, to jest meksykańska kuchnia w wydaniu street foodowym, bo tylko burrito, tylko tacosy, tylko quesadilla, nic, nic poza tym. Niemniej warto, myślę, się wybrać. Na pewno La Catrina jest o wiele lepszym wyborem niż Spoko Loco, które jest na tej samej ulicy i które też się specjalizuje w kuchni meksykańskiej, w takim meksykańskim street foodzie. No, no dzisiaj myślę to wszystko. Jem sobie jakąś taką lichą dość kolację, kanapeczki z serem kozim i dżemem z pomidorów i chili. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!